Ostatnie spojrzenie... Ostatnie spojrzenie na pokój i pod łóżko. Wyruszyliśmy po raz ostatni tą dróżką, dlatego że będziemy się teraz kierować na lotnisko. Przyznam szczerze, było fajnie, przed chwilą rozwaliłem sobie wargę laptopem. No, zawsze na sam koniec podróży albo wpadnę w jakieś błoto, albo sobie coś zrobię. Czy wy też tak macie, że jak skądś wyjeżdżacie, to się zastanawiacie, kurczę, o czymś musiałem zapomnieć? Szybki przystanek na soczek.
W takich chwilach każdy się zastanawia, ile taka wycieczka kosztowała. Najdroższe są bilety lotnicze do Afryki. My z Kamilem dorwaliśmy okazję już pół roku temu, tysiąc trzysta złotych w obie strony z Brukseli. Kraków-Bruksela siedemdziesiąt osiem, Bruksela-Kraków sto siedemdziesiąt, który nam uciekł, i drugi Bruksela-Warszawa dwieście czterdzieści złotych. Podróż Warszawa-Kraków BlaBlaCarem czterdzieści złotych. Łącznie transport wyszedł około tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych. Nocleg w Chwaka Bay to sto dwadzieścia dolarów za tydzień ze śniadaniami. W Brukseli osiemdziesiąt pięć złotych, czyli łącznie za nocleg zapłaciliśmy około pięćset pięćdziesiąt złotych. Na Zanzibar potrzeba wizy, która kosztuje pięćdziesiąt dolarów i trzeba za nią zapłacić kartą. Taksówki jako podstawowy środek transportu to dwadzieścia do czterdziestu dolarów za dzień w zależności od długości wycieczki. Dzieliliśmy te koszta na dwie do sześciu osób, czyli codzienny transport to okolice pięciu do dwudziestu dolarów. Dojazd z lotniska to trzydzieści pięć dolarów na dwie osoby, a z Chłaka na lotnisko pięć dolarów na głowę. Maksymalny koszt życia na dzień to około dziesięć dolarów. Sanktuarium żółwi na Prison Island to cztery dolary, a łódka na Prison Island to siedem i pół dolara na głowę. Poruszanie się po Brukseli wyszło nas jakieś siedemdziesiąt euro. Dodatkowo szczepienia przed wyjazdem to około sześćset złotych. Odporność zostaje na dłużej, ale też wliczam w cenę. Łącznie wycieczka wyszła około cztery tysiące dwieście złotych. Filmy na YouTubie prawie zwróciły same loty Bruksela-Zanzibar. Zostaje dwa tysiące dziewięćset. Szczepionki dają nam odporność na dłużej, więc nie wliczając ich w cenę, to ostateczny koszt wyniósł jakieś dwa tysiące trzysta. Ale pamiętajcie, że to nie był wypoczynek, tylko pół dnia nagrywania materiału i pół dnia obrabiania go w tropikach. Nie wliczam tutaj kosztów podstawowych, takich jak olejek do opalania, czy buty do chodzenia po plaży, albo wszelkie inne wygody, z jakich chcielibyście na przykład skorzystać na miejscu. Te koszta zaokrągliłem wszystkie pozostałe raczej w górę. Najważniejsze jednak, że wspomnienia pozostają bezcenne.
Teraz czas chyba założyć Patronite'a, bo nie wiem, jak zwiążę koniec z końcem. <laughs>
Dojechaliśmy na lotnisko, Kamil je swojego seafooda. Pycha. Natomiast ja muszę powiedzieć, że dojazd tutaj był dosyć specyficzny. Po pierwsze pożegnaliśmy się ze wszystkimi wioskami, przejechaliśmy przez nie, a jak dojechaliśmy do Stone Town, to zobaczyłem to po raz pierwszy. Afrykański korek. Ci ludzie jeden na drugim próbowali przejechać, przepychali się, każdy trąbił, a zapach wydobywających się spalin z tych starych silników był dosyć mocno odurzający i uderzający w nos. Teraz na szczęście już oczekujemy tylko i wyłącznie na lot. Ja jestem cały spalony, mam nadzieję, że to jakoś minie i prawie, że sobie wybiłem zęba swoim laptopem. Co jest najśmieszniejsze, przy jednym ze skrzyżowań nawet był policjant, który sterował ruchem, ale wydaje mi się, że był tam tylko i wyłącznie po to, żeby stać, bo jak dla mnie tam był totalny chaos i harmider. Z jedzenia najbardziej będzie mi tutaj brakować tych chlebków. Nic dziwnego, że z samego początku jak tutaj przybyłem, to uderzył mnie tak mocny żar. Teraz jak jestem na lotnisku zaraz za security, to powiem wam szczerze, nie było chyba gorętszego miejsca niż lotnisko tutaj na Zanzibarze. Czekamy jeszcze, czeka nas przeczekanie całej kolejki, tam na samym końcu jest bramka, przez którą musimy przejść. Jestem mokry. Dodatkowo tutaj, can I help you? Dodatkowo trafiliśmy na strefę tutaj. It's a movie. No, I'm recording. <laughs> Yes. Dodatkowo trafiliśmy, słuchajcie, do sklepu na, do sklepu na lotnisko i taki sklepik wygląda w sposób następujący. Malutki, ale przynajmniej ma rzeczy, które mi są potrzebne do podróży, czyli jakieś miętówki, coś do picia i jeden batonik, żeby była jakaś czekolada w zanadrzu. To by było na tyle. Widać, jaki jestem mokry? To jest samolot, do którego się ładujemy. Koniec vloga. To jest to, o czym zawsze marzyłem, czyli siedzenie na samym końcu, <laughs> ale samolotu tym razem, a nie autobusu.
A wiecie, a wiecie czemu? Bo z tyłu siedzą łobuzy. <laughs>
Tam widać lotnisko, zaraz będziemy ruszać. Jestem totalnie wymęczony, dlatego że stojąc w tej kolejce z człowieka się po prostu lało. Nie o to chodzi, że w kolejce było gorąco, z człowieka się po prostu lało. Wszystko mnie piecze, a czeka mnie jedenaście godzin lotu. A na drogę kupiłem sobie książkę. Już kołujemy, mam nadzieję, że zdążę ściągnąć.
Uwielbiam starty samolotów. Można się wtedy poczuć jak na rollercoasterze, bo wciska w fotel. Następnie, kiedy leci się w nocy, to widok na całe rozświetlone miasto jest niesamowity. Wiele z tych punktów migocze, bo na ziemi przysłaniają je drzewa. Niestety tego nagranie nie odda. Trzeba to zobaczyć na własne oczy. Szybkie papu i godziny cierpienia. Spalone plecy i klatka nie dawały mi żadnej dogodnej pozycji, ale sam sobie jestem tego winien. Kamil ma najlepiej. Tyle się w życiu nalatał, że szum samolotu usypia go od razu i podróż mija mu szybciej. Egipt. Tutaj przystanek na tankowanie i jeszcze piękniejsze widoki na hotele pod spodem.
Wylądowaliśmy w Hurghadzie. Okazało się, że jest jakiś problem z naszym samolotem. Minęło pół godziny tankowania i nic jeszcze nie wiedzieliśmy, a w środku zaczął panować masakryczny gorąc, którego nawet nawiew nie był w stanie zniwelować. Tylko ledowa lampka nad moją głową dawała mi nadzieję, że szybciej wzbijemy się w przestworza.
So the indication in the cockpit is confirmed to be a false indication. We're uh, ready to go. Unfortunately, we have some administrative uh, work uh, to complete here, which takes a bit longer in this part of the world than what we're used to. But we're trying to get you going as quickly as possible. Thank you for your patience.
Mimo wszystko wzbiliśmy się w powietrze, ale znacznie później niż było to planowane. Rano śniadanko i samolot został spryskany środkiem na moskity. Ponoć tego właśnie używa tutaj stewardesa. Ekrany się złożyły i to oznaczało koniec czternastogodzinnej podróży. Wylądowaliśmy. Za oknem Europa. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka, choć jeszcze kawałek dzieli nas od domu. Jeżeli wam się podobał taki materiał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bo to nie koniec tej przygody. Dzięki za oglądanie.